No właśnie, a że ta informacja jest ważna, to jeszcze dokończę. Więc jeżeli jesteśmy w jakiś sposób niezadowoleni albo nie czujemy, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy w tym roku, to zadajmy sobie pytanie, po prostu, wrzućmy to w swoje najwyższe jestem, co takiego możemy zrobić i czego możemy dokonać jeszcze w tym roku, byśmy nazwali ten rok swoim wspaniałym sukcesem. I po prostu należy się za to zabrać. Pamiętajcie, nie zawsze trzeba robić od razu największy skok. Czasami wystarczy, że zrobicie mały skok i że przygotujecie się na przykład do swojego zadania. Jeżeli nie czujecie się dzisiaj na bardzo ambitną komunikację albo na łączenie wszystkiego w całość, to zróbcie chociaż 10 przysiadów, które dadzą Wam pewność, że będziecie w dobrej formie, jak będziecie mieli zrobić coś większego. Zawsze uznajcie dbanie o siebie, dbanie o swoje zdrowie, suplementowanie tego, co potrzebujecie, jako zabezpieczanie swojej misji. Pamiętajcie, że jakby Frodo zginął w drugim odcinku na suchoty, to by nigdy nie wrzucił pierścienia do Mordoru. I oczywiście uśmiecham się tutaj do całego realizmu magicznego w Was i do wszystkiego, co jednak uśmiecha się w Was do świata fantasy, ale chcę, żebyście tę metaforę naprawdę głęboko zrozumieli. Mi zajmuje nieco trudności, żeby ją zrozumieć w życiu, więc z racji tego, że ostatnio mam to tłumaczone 2-4 na dobę, to oczywiście wyżywam się na Was teraz i przekazuję te informacje dalej. Jeżeli Wy w jakiś sposób się swoim organizmem, czy też swoim podejściem wywalicie na swojej drodze, to jakim byście nie byli super bohaterem, po prostu Wasza misja może wtedy nie zostać dokończona. Więc wbijcie to sobie w głowę. Pamiętajcie, że im jesteście bardziej potężni, tym bardziej potężnego sojusznika i przyjaciela mają wszyscy ci, których kochacie i za którymi stoicie. I to jest bardzo istotna informacja, bo nie robicie tego dla siebie, robicie to sobą. Więc bądźcie jak najbardziej przygotowani do zrobienia tego. No po prostu, jeżeli Wy trafiliście w jakieś środowisko i macie tam coś do zrobienia, to nikt inny tego za Was nie zrobi. I ja Was z tego obowiązku nie zwolnię, niezależnie od tego, co nazywacie swoją misją. Magia jest po to, ażebyście to, co jest Waszym planem życiowym, mogli wykonać z najwyższą starannością i na każdym poziomie istnienia. Pamiętajcie, Że magia, której się uczymy, posiada w sobie dobro i jest z dobrego źródła. Po prostu bierze się ze źródła dobra, więc jakbyście chcieli tego użyć do tego, żeby zrobić coś złego, to nie będzie to działało w żaden sposób. No, <laughs> nie ma takiej możliwości, żeby narzędzia złożonego ze światła no, użyć w jakiś sposób do przeniesienia mroku. Nic z tych rzeczy. I dlatego też ludzie się bali takich narzędzi od zawsze. Wiedzieli, że tam, gdzie dotrze magia, taka jasna i czysta, tam już nie będzie głupich ludzi. Tam wszyscy będą widzieli jasno i czysto, jak rzeczy wyglądają. Magia jest dla bardzo wielu osób czymś tajemniczym i ukrytym, bo była chowana i trzymana w tajemnicy, a tak naprawdę to jest po prostu droga odkryć i nie tylko odkryć, droga świadomości, droga ustanowień. Mam nadzieję, że to wideo nagrane w moim czasie mocy, przy okazji pozdrawiam wszystkie skorpiony i mam nadzieję, że wrzucicie tutaj skorpionka w